W sporcie czas teraz na zapasy. GKS Katowice to wielosekcyjny klub kultywujący tradycje. Jedną z nich jest zapaśniczy memoriał imienia Jana Czai, zorganizowany już po raz 14. W małej hali Spodka rywalizowali dziś młodzi adepci dyscypliny z całej Polski.
GKS Katowice to nie tylko piłka nożna czy hokej. W latach 70. i 80. sekcja zapaśnicza klubu uznawana była za jedną z najlepszych na świecie. Halę przy Józefowskiej traktował jak drugi dom, a dla zapaśników był niczym ojciec. To właśnie Jan Czaja, legendarny kierownik sekcji, uznawany jest za twórcę potęgi zapaśniczej Gieksy.
Mobilizował nas, żebyśmy szkołę robili, oczywiście w sporcie również, dopingował nas, interesował się naszym życiem prywatnym, w ogóle no, tak jak po prostu prawdziwy wychowawca.
To były czasy, kiedy wyjazd za granicę był czymś wyjątkowym. Oddawał swoje miejsce, zawsze oddawał jakimś kierownikom, to z tej kopalni, to z tamtej kopalni, po to tylko, żeby stworzyć jak najlepsze warunki dla swoich dzieci, bo tak nas nazywał. Zawsze przychodził, noga na nogę, papierosik <laughs> niestety palił.
A dziś młodzi ludzie palą się do zapasów.
Jestem bardzo zadowolony z tego, co się wydarzyło dzisiaj. Zawrotna ilość zawodników. Miało być koło setki, jest to 60.
Bo dyscyplina przeżywa w kraju prawdziwy renesans.
Można śmiało tak powiedzieć. Powiem mało skromnie, iż jeszcze tak dawno dobrze nie było w zapasach. Aktualnie mamy 35 medali na Mistrzostwach Europy, Świata i Igrzyskach Olimpijskich we wszystkich grupach wiekowych.
Ja trenuję 4 lata i tak nie, z rok, dwa, to już by było dobrze. I wtedy można zdobyć złoto, a tak to ma się szanse, ale mniejsze.
To jest dopiero niektórych pierwsze zawody i tak dalej, nie? Dlatego trzeba dać czasu i zobaczymy, co z tego wyniknie, nie?
Młodym zapaśnikom dajemy więc czas i czekamy na kolejne sukcesy na światowych matach. Dla sportu Michał Torbuś.